Cześć, witajcie. Dzisiaj nagramy taki film związany z przemyśleniami, które nasunęły mi się ostatnimi czasy. I to będzie taki odcinek, powiem Wam, nie dla wszystkich, bo będzie tutaj taka trochę moja myśl rozciągliwa, filozoficzna, a więc osoby, które po prostu nie lubią tego typu słuchania wypowiedzi innych osób, to niestety, moi drodzy, nie wytrzymacie. A ci, którzy chcą coś dzisiaj się dowiedzieć, to mam dla Was dwa tematy do omówienia. Jednym z nich jest podłoga w gołębniku. Żeby to rozszerzyć ten temat, chodzi mi głównie o to, czy powinniśmy w naszej hodowli stosować pełne podłogi, czy może podłogi z rusztem, a może sam ruszt. Słuchajcie, najważniejszą rzeczą, moim, to jest moje zdanie, jeśli będziecie stawiać gołębnik, nosicie się z takim zamiarem, czy myślicie o jakichś zmianach po tym sezonie, to słuchajcie, każda z tych metod jest dobra, ma swoje plusy i ma swoje minusy. I teraz na tym filmie będę chciał przeanalizować te tematy, żebyście mogli coś dla siebie z tych tematów wywnioskować w waszej hodowli. Dobrze, więc zaczniemy może od omówienia plusów stosowania w gołębnikach pełnej podłogi. Ja tutaj na kartce sobie wypisałem kilka takich podpunktów, które omówię tutaj na filmie. Jednym z takich plusów dzięki zastosowaniu pełnej podłogi w gołębniku będzie na pewno obserwacja kału gołębi. Czyli doświadczony hodowca, czy posiadający już jakąś wiedzę hodowca, będzie poprzez kał wydalany przez gołębie na tej podłodze sprawdzić, czy gołąb jest zdrowy, czy coś mu dolega, jest chory. To jest bardzo ważny czynnik i hodowcy doświadczeni dobrze zdają sobie z tego sprawę, że kał jest odzwierciedleniem zdrowia gołębi.
Jego konsystencja, jego barwa świadczą o tym, w jakiej dyspozycji, w jakiej formie znajduje się gołąb. Mówimy tutaj o każdym gołębiu, ale skupiamy się na gołębiach pocztowych, sportowych, biorących udział w zawodach organizowanych przez Polski Związek Hodowców Gołębi Pocztowych, w skrócie PZHGP. UF. Ok. Czyli kał i zdrowie w pełnej podłodze. Punkt drugi. Dzięki zastosowaniu pełnej podłogi w gołębniku utrzymamy stałą temperaturę. Ma to bardzo duże znaczenie, jeśli chodzi o wejście gołębi w formę, o utrzymanie tej formy, szczególnie jeśli lotujemy gołębie metodą wdowieństwa. Tych odłamów wdowieństwa jest oczywiście bardzo, bardzo dużo, tak? Ale nie chcę tutaj poruszać. Ogólnie stała temperatura pozwala nam utrzymać gołębie w formie, pozwala im wejść w formę i to jest bardzo istotny aspekt. Szczególnie w okresie wczesnowiosennym, od kwietnia do maja. Szczególnie jest to ważne w hodowlach, gdzie hodowcy specjalizują się już w danych kategoriach, a na pewno już w kategorii A. Chcąc zrobić wynik w tej kategorii, kategorii A, to jak dla tych, co nie wiedzą, no to jest to dystans ten najkrótszy, czyli praktycznie od 100 czy tam 80 km, w zależności jak dany oddział zaczyna, do 300 km. Czyli przyjmijmy, że od 100 do 300 to jest ta kategoria A. I chcąc zrobić wynik, moim zdaniem, to jest moje zdanie, to oczywiście każdy może uważać, że jest i trochę inaczej, bo na pewno jest. Forma gołębi jest bardzo ważna, ale to jest temat na inny film. Także pełna podłoga ułatwia nam wejście gołębi w formę, co później przekłada się automatycznie na zdobywanie konkursów i zajmowanie czołowych lokat, tak? No bo o to w tym sporcie chodzi. Kolejny punkt to jest dzięki pełnej podłodze na pewno nie będziemy mieli przeciągów. Może na pewno, bo to zależy dalej, jak poprowadzimy konstrukcję gołębnika, ale chodzi mi o to, że nie będzie tych podmuchów powietrza od dołu, tak? Nie będzie podwiewać tego powietrza, szczególnie ma to znaczenie i jest to widoczne, gdzie na przykład hodowcy mają te gołębniki gdzieś nieosłonięte od strony zachodniej.
Niewątpliwie tam to powietrze na pewno jest w sposób niekontrolowany wdmuchiwany i prawdopodobnie ma to też jakieś odzwierciedlenie w kondycji gołębi. No, mogą łzawić, mogą kichać i tak dalej, i tak dalej. Kolejny punkt. Dzięki pełnej podłodze zmniejszymy wilgotność w gołębniku. Chodzi mi o to, że grunt, na którym jest tak ziemia, ogólnie oddycha, jest ta radiacja, zatrzymamy w jakimś stopniu tą radiację gruntu. Dlatego dużo hodowców przed budowaniem gołębnika stawia te gołębniki właśnie na podwyższeniu, na jakichś słupach, na jakichś podmurówkach. Duża część hodowców zrobi wylewki. To właśnie służy temu, żeby powstrzymać tą radiację gruntu, żeby ta wilgoć w gołębniku nie miała wpływu właśnie na kondycję, na formy gołębi. Jeśli chodzi o minusy, no to na pewno minusem w takiej pełnej podłodze będzie to, że będziemy musieli ją niestety często sprzątać, co drugi dzień chociaż. I to się wiąże z poświęceniem dużych nakładów czasowych, a w obecnym czasie no niestety myślę, że 95% hodowców niestety tym czasem nie dysponuje, więc to jest taki dosyć istotny aspekt odnośnie pełnej podłogi. Jeśli chodzi o stosowanie rusztów w gołębnikach, rusztów podłogowych, to chciałbym teraz powiedzieć o stosowaniu tych rusztów z możliwością zastosowania pełnej podłogi pod spodem, bo tak w gołębnikach lotowych w zasadzie większość hodowców taką metodę przyjęło. Niewątpliwie plusem przemawiającym za tym jest to, że te gołębniki, problem kału na podłodze mamy praktycznie sprzątanie zniwelowane do minimum, bo spod takich rusztów wiadomo, ten kał sprzątamy, możemy sprzątać, powinno się sprzątać, szczególnie w sezonie lotowym w gołębnikach, najlepiej raz w miesiącu, może nawet częściej. Wszystko zależy od tego, jak dysponujemy czasem, tak jak już wcześniej wspomniałem, ale celem głównym zastosowania rusztów to jest to, że te gołębniki jest nam łatwiej utrzymać w czystości. Mało tego, dzięki rusztom, o czym nie wspomniałem wcześniej, też dzięki temu, że podłoga jest niżej, ta podłoga stała, wszelkiego rodzaju kał, pióra, pył, wszystkie te zanieczyszczenia spadają poniżej I utrzymanie gołębi w zdrowiu i czystości jest łatwiejsze. I to jest chyba główny powód, który przemawia za stosowaniem rusztów, z uwzględnieniem, przypomnę jeszcze raz, pełnej podłogi, bo to ma naprawdę duże znaczenie w hodowlach, gdzie hodowcy biorą udział w lotach. Możemy stosować właśnie takie ruszta. Tu już jest temat, szerzej można to rozwinąć, bo jedni twierdzą, że stosowanie rusztów drewnianych jest dużo lepsze, na przykład od stosowania rusztów tych kratownic. Gdzieś przeczytałem kiedyś, że kratownice w okresie zimowym przy dużych mrozach powodują odmrożenia u gołębi po prostu łapki, tak? Palce gdzieś tam ta skóra się odmraża u gołębi. Jeśli gołębie mają, moim zdaniem, jeśli gołębie gdzieś, nie wiem, te nogi faktycznie w kale ubrudzą, czy może, nie wiem, zamoczą wodą i gdzieś staną na chwilę, jest minus 30, być może to gdzieś ten naskórek ulega jakimś uszkodzeniom, no nie wiem, mikro uszkodzeniom, ja nie wiem tego, nie miałem takich przypadków, nie posiadam rusztów metalowych, może hodowcy, którzy takie ruszta posiadają, to może oni by coś mogli więcej w tym temacie powiedzieć. Natomiast no, moja wiedza po prostu na tym się kończy względem rusztów metalowych. Dobrze. Także tak jak mówię, ruszta ogólnie to jest dobra rzecz. Ja uważam, że to jest fajna sprawa dla osób, które nie mają czasu na to, żeby sprzątać, z tą szpachelką chodzić, te gołębniki sprzątać, lizać, głaskać. No wiadomo, czas, wszystko czas to jest pieniądz i niestety, czy chcemy, czy nie chcemy, takie są fakty. Więc tu o rusztach względem minusów raczej tak w pierwszej kolejności nie nasuwa mi się nic specjalnego. Może jedynym minusem jest to, że jeśli nie posiadamy pełnej podłogi, to już może przejdźmy właśnie do tego aspektu związanego ze stosowaniem rusztów, gdzie nie mamy pełnej podłogi, gdzie mamy tylko ruszt i ten kał spada poniżej i po prostu gdzieś na ziemię, tak? Na ziemię, na beton i tak dalej. W zależności kto jak ma zrobione pod gołębnikiem. No, powiem Wam, że ta metoda nie jest do końca dobra i tu bardziej ja się osobiście doszukuję więcej minusów jak plusów. Może jedynym plusem jest to, że Jest na pewno nie tego pyłu, ograniczenie pyłu to jest do minimum moim zdaniem w gołębniku. Wiadomo, no pióra, gdzieś one to wszystko spadną, ten kał pospada i tak dalej, nie ma tego fetoru, tego zapachu, tego kału, jeśli on długo zalega. On tam też szybciej wysycha, no bo to powietrze pracuje pod tym gołębnikiem i to oddycha. Ale jeśli weźmy pod uwagę, jeśli nie macie betonu i to leży wszystko, spada poniżej na ziemię, a trawę z reguły to tak, trawa, czy tam na ziemię, bo w sumie to pod gołębnikiem tej trawy raczej nie będzie, bo tu już wchodzi w kwestię, że brak słońca i tak dalej, więc spada to na ziemię. I podczas pogody, podczas deszczów, gdzie jest zawilgocenie, w okresie obfitych deszczów, szczególnie jesiennym, to jest moje zdanie, jeszcze raz powiem, ten kał jest wilgotny tam od dołu i prawdopodobnie moim zdaniem on, skoro paruje ziemia, no to ten fetor, smród tego wszystkiego też do gołębnika wchodzi, nie? Także to jest taka kwestia z tym związana. A jak wiecie, no w kale co jest szkodliwe dla gołębi? No ten zapach, no amoniak, tak? Zapach amoniaku, tak to ujmę. Minusem jeszcze będzie to, że gołębnik będzie narażony na podmuchy powietrza z różnych stron, nie tylko z zachodu, ale to powietrze będzie podwiewało, będzie podwiewane pod spód gołębnika i to się odzwierciedli tym, że na przykład możemy mieć w gołębniku katar gołębi, szczególnie jak mamy przednią ścianę frontową z siatki. To już gdzieś to będzie przeciąg się tworzył i tu już będzie jakiś problem. Dobrze, zatem jaki jest najlepszy środek, złoty środek na to, jaką tą podłogę stosować? Mówimy tutaj o podłodze w gołębniku, z którego lotujemy gołębiami, bo tak szybciutko jeszcze chcę powiedzieć, że to będzie miało inny efekt w gołębniku rozpłodowym, gdzie gołębie nie biorą udziału w lotach, a inny jest, jeśli gołębie biorą w lotach, bo to są tu zastosowania rusztów pełnych bądź rusztów z ziemią, niepełnych od spodu, no to już są inne kwestie do omówienia, ale my się skupiamy tutaj tylko i wyłącznie na tym, żeby usprawnić proces hodowli gołębi względem powrotnolotowości konkursów, zdobywania konkursów szpicowych, zaznaczam, bo o to chodzi.
Jaki jest złoty środek, jeśli chodzi o tą podłogę? Słuchajcie, nie ma złotego środka. Żadne z tych rozwiązań nie jest w 100% dobre ani złe. Jeśli ja osobiście miałbym Wam coś poradzić, to najlepszą metodą przy budowaniu gołębnika byłaby opcja w pierwszej kolejności wylania posadzki, odpowiednie przygotowania tego terenu, na którym ma być wybudowany gołębnik. Mało tego, zrobiłbym to na wysokich słupach, czy podmurówce, ewentualnie jakiś tam spustaczku wymurowany, no to już wiadomo, kto jaki ma materiał. I zrobiłbym to na wysokości, myślę, że około metra, metr, metr 20, na takiej wysokości bym to umiejscowił gołębnik. Mało tego, zrobiłbym na pewno pełną podłogę. Powyżej pełnej podłogi na wysokości 60 cm, 50, 60 do 80 cm zrobiłbym ruszt. Z uwzględnieniem tego, żeby podczas sprzątania nie tracić czasu i to jest dosyć męczące, żeby ta podłoga była zbudowana w formie szuflad, że w bardzo prosty sposób możecie tą podłogą, że tak powiem, wyjechać z gołębnika, wyjąć, wyskrobać, wyczyścić i możecie wsunąć z powrotem i gołębnik jest czysty, czy odkurzyć ją, tak? Dobrą też metodą będzie, jeśli będziecie mieli na przykład takie szuflady wyłożone blachą, bo na blasze szybciutko po prostu to zgarniecie. To już są takie, prawda, moje przemyślenia, ale to można i nie trzeba. To już względem tego, kto jakimi dysponuje tam kwotami i tak dalej. Także to są takie moje przemyślenia względem stosowania podłogi. Mam nadzieję, że ten film komuś tam coś pomoże. Przemyślenia jakieś względem stosowania tych podłóg będzie miał już jakiś punkt odzwierciedlenia. Także z mojej strony to na dzień dzisiejszy wszystko. Pozdrawiam serdecznie. Do następnego razu. Trzymajcie się. Hej.